Drodzy Państwo, to jest koniec tego spotkania, ale to jeszcze nie koniec memoriału. Zostańmy jeszcze chwilę, drodzy Państwo. Za chwilę uroczyste zakończenie piątego. Wicemistrzowie w tym roku Ślepsk Suwałki. Drużyny są gotowe. Proszę Państwa, miejsce drugie. Suwałki! I kapitan Wojciech Winnik odbiera okazały puchar z rąk prezydenta Suwałk Czesława Renkiewicza. Gratulacje. Wojtek Winnik, kapitan Ślepska, odbiera trofeum. Ale to nie wszystkie trofea, jeśli chodzi o Ślepsk. Jeszcze najlepszy zawodnik w ekipie Ślepska. Pamiątkowa statuetka. Tak jest, jest już gotowa. Proszę Państwa, z wielką przyjemnością chciałbym ogłosić, że został siatkarz grający z numerem <laughs> 9, Krzysztof Andrzejewski! Do libero, do libero, do libero wędruje ta statuetka. Gratulacje. Józefa Gajewskiego, ten najbardziej okazały puchar, największy, lśniący, błyszczący, pojedzie w tym roku do Wyszkowa, zwycięzcą memoriału, CAMPER Wyszków! Mistrzowie pierwszej ligi w minionym sezonie wygrywają piąty memoriał Józefa Gajewskiego. Kapitan Konrad Woroniecki odbiera okazałe trofeum, a za chwilę poznamy także najlepszego zawodnika w ekipie gości. Specjalna statuetka jest już gotowa, proszę. Brawa, wielkie brawa, CAMPER! O, spotkamy się jeszcze w tym sezonie. Będzie okazja do rewanżu. A jeszcze statuetka dla najlepszego siatkarza gości. Proszę Państwa, a najlepszym siatkarzem w drużynie z Wyszkowa został siatkarz grający z numerem 6, Rafał Faryna! Proszę Państwa, jeszcze nagroda specjalna prezesa Ślepska, tak jest. O, bardzo cenna, fajna nagroda specjalna. Pan Michał Wiśniewski, proszę Państwa, ufundował jeszcze nagrodę.
Pan Jan otrzymuje nagrodę.
Nigdy nie grałem w golfa, ale zaczynam. Kończę karierę i jadę na golfa, jeszcze coś wygram.
No, w pracy trenera kij zawsze się przyda. Serdeczne gratulacje, gratulujemy. Proszę Państwa, jeszcze przypomnę, że wczoraj przeprowadziliśmy licytację koszulki reprezentacji Polski. A przekazujemy, proszę Państwa, te pieniążki. O proszę, tego jest tak dużo, że potrzebna była specjalna wielka torba. <laughs> Torba firmowa, Ośrodek Sportu i Rekreacji. Jeszcze, proszę Państwa, jest okazały szampan od Pana Prezesa.
To jest nagroda nie na dzisiaj, ale na dzień, w którym swój cel osiągniecie w tym sezonie. Życzę wam, żebyście byli jeden krok za nami <laughs> w tym roku.
O proszę, jest jeszcze specjalna nagroda dla zwycięskiej drużyny. Gratulujemy. Można otworzyć po dzisiejszym wieczornym meczu. Polska. Może znajdzie Pan jeszcze jakieś wskazówki. Książka, przypomnę, zatytułowana Kat. Będzie dobrze, najważniejsza jest liga. Dziękujemy, dziękujemy. Maciej Prusinowski przygotował oprawę muzyczną. Dziękujemy również bardzo serdecznie. Dziękujemy. Gratulujemy. Brawo, Kamper, dziękujemy serdecznie. Jeszcze